Wszystko zaczęło się w sposób niemal niezauważalny. Ci, którzy obserwowali papieża Franciszka w ostatnich miesiącach jego życia, zauważali coś innego. Jego przemówienia stały się rzadsze, wywiady niemal nie istniały, a wielkie gesty ustąpiły miejsca cichemu wycofaniu.
De los obispos.
Większość sądziła, że to tylko skutek wieku, inni mówili o zmęczeniu po długiej misji. Jednak w rzeczywistości było coś znacznie większego. Papież Franciszek nie przygotowywał się tylko na koniec, on przygotowywał się na ujawnienie czegoś, co nosił w sercu przez dekady. Plotki zaczęły krążyć po Watykanie. Niektórzy mówili, że miał wizję, inni, że otrzymał tak głęboką inspirację, że nie odważył się mówić, dopóki nie nadejdzie odpowiedni moment. Papież wiedział, że niektóre prawdy nie mogą być wykrzykiwane jak kamień rzucony na spokojne jezioro. Wiedział, że potrzebuje odpowiedniego momentu, atmosfery i odwagi. Wtedy wybrał milczenie, które mówiło więcej niż słowa. Z każdą mszą jego homilie stawały się krótsze, jego oczy głębsze, a obecność bardziej intensywna, jakby rozmawiał z kimś, kogo nikt inny nie widział i w rzeczywistości rozmawiał. Papież spędzał całe noce przed Najświętszym Sakramentem, modląc się głęboko, a te godziny, które dla innych wydawały się wiecznością, dla niego były chwilą pełną potwierdzeń wewnętrznych. Potwierdzał to, co już wiedział, że świat musi usłyszeć o prawdzie o Jezusie, którą wielu zapomniało. Prawdę, którą nie można zamknąć w zimnych doktrynach, którą można zrozumieć tylko sercem. Wiedział, że jego ostatnia misja nie będzie dotyczyć encyklik czy dekretów, ale świadectwa, czegoś intymnego, osobistego, co miało być przekazane w odpowiednim czasie. I w tym milczeniu zaczęła formować się burza, nie burza zniszczenia, ale burza przebudzenia, pytania, powrotu do prawdziwej istoty Jezusa. Kiedy nadszedł odpowiedni moment, jego słowa rozbrzmiały z siłą kogoś, kto przeszedł przez pustynię i odnalazł oazę. To, co ujawnił, nie było tylko nauką, to było zaproszenie, cichy krzyk z głębi duszy, aby zobaczyć Jezusa nie tylko oczami wiary, ale oczami miłości, oczami wieczności. W tej tajemnicy będziemy teraz zgłębiać, gdy papież Franciszek przełamał milczenie, nie wybierając łatwych słów ani nie próbując łagodzić przekazu. On wiedział, że prawda, którą niósł, nie miała być wygodna, ale wyzwalająca. I nie wszyscy byli gotowi na nią usłyszeć. Łatwiej jest podążać za tradycjami niż otworzyć serce. Wygodniej jest powtarzać słowa niż pozwolić się przemienić. Prościej jest utrzymywać codzienną rutynę niż podjąć ryzyko prawdziwego spotkania z Jezusem. Ale papież Franciszek nie chciał opuścić tego świata bez złożenia ostatniego wezwania. Nie chciał odejść bez zasiania nasiona, które mogłoby wykiełkować coś wielkiego dla tych, którzy mieli odwagę. On wzywa nas do radykalnego wyboru, przestać traktować Jezusa jako postać historyczną, a zacząć widzieć Go jako żywego przyjaciela, brata i Zbawiciela, który idzie obok nas. To prawda, której mało kto chce usłyszeć, ponieważ ta prawda wymaga wszystkiego, prawdziwej konwersji, porzucenia masek, umieszczenia Jezusa w centrum każdego oddechu. Jest to głęboka zmiana, o której papież Franciszek zaprasza nas do refleksji.
Niewiele chwil w życiu papieża miało tak wielkie znaczenie jak ta, kiedy poczuł fizycznie, jak spojrzenie Jezusa przenika jego duszę. To nie było w katedrze, nie było tłumów, kamer ani przemówień. To wydarzyło się w ciszy małej kaplicy, gdzie tylko jedna świeca drżała, a ciężar wieczności zdawał się spoczywać na nim. Franciszek uklęknął przed Najświętszym Sakramentem i w tej chwili poczuł coś niewypowiedzianego, niewidzialne spojrzenie, ale bardziej realne niż cokolwiek wokół niego. Nie widział tego oczami ciała, ale patrzył sercem. To było, jakby Jezus patrzył w jego radości, grzechy, ukryte rany, nieujawnione lęki, spojrzenie, które nie oceniało, które kochało nawet to, co ciemne. Później papież opisał to jako, to było jakby zostać rozebranym, a mimo to przyjętym w ramionach. Jakby zostać ukazanym, a mimo to kochanym. Jakby być zobaczonym w mojej nędzy, a mimo to wezwanym po imieniu. To spojrzenie zmieniło wszystko. Papież zrozumiał, że nie mamy do czynienia z odległym Bogiem, ale z Bogiem, który patrzy nam w oczy i wzywa nas do prawdy. I to spojrzenie jest z nami do dzisiaj. Za każdym razem, gdy próbujemy ukrywać się za dobrymi pozorami, kiedy udajemy, że jesteśmy silni, choć jesteśmy złamani, gdy boimy się, że nie będziemy kochani, jeśli naprawdę zostaniemy poznani, Jezus patrzy na nas i Jego spojrzenie przenika naszą duszę, nie po to, by nas potępić, ale by nas uwolnić. Papież Franciszek ujawnił, że to jest największe zaproszenie Boga, pozwolić, by nasz wzrok spotkał się z Jego, by pozwolić się odnaleźć, przemienić. Jednak tylko nieliczni mają odwagę utrzymać ten spojrzenie, bo przed nim wszystko, co fałszywe, upada. Cała duma się rozpuszcza, każda wymówka staje się bezużyteczna, pozostaje tylko to, kim naprawdę jesteśmy, oraz miłość tego, który zna nas lepiej niż my sami. Papież Franciszek nalegał, nie bój się, nie bój się, by Jezus spojrzał w twoje wnętrze. Nie bój się otworzyć najgłębszych zakamarków w swojej historii. Nie bój się być kochanym, aż do swoich najskrytszych ran. To właśnie w tym spojrzeniu znajduje się prawdziwe uzdrowienie, to tam zaczyna się prawdziwy nowy początek. Wielu myśli, że Bóg jest daleko, gdzieś w chmurach i gwiazdach, patrząc z daleka jak zimny i milczący obserwator. Jednak papież Franciszek odkrył prawdę, którą nieliczni naprawdę rozumieją: Jezus jest bliżej ciebie niż powietrze, które oddychasz. To nie jest metafora ani piękna poezja pocieszająca, to żywa, obecna rzeczywistość. Franciszek mówił, gdybyśmy tylko wiedzieli, jak blisko jest Jezus, nasze lęki zniknęłyby, a nasze życie zmieniłoby się na zawsze. On nie tylko idzie obok ciebie, On idzie w twojej drodze. Nie tylko słucha twoich słów, On słucha łez, których nawet nie udało się wypłakać. W każdej chwili samotności Jezus jest tam. W każdej bolesnej ciszy On szepcze nadzieję. W każdym upadku, w każdej porażce pochyla się, by cię podnieść z czułością. Papież ujawnił coś jeszcze bardziej uderzającego. Często to właśnie w godzinach, kiedy czujemy się najbardziej porzuceni, On jest najbliżej.
Nie zawsze odczuwamy Jego obecność, co może nas przerażać, ale to właśnie wtedy On działa w ukryciu, w niewidocznych przestrzeniach naszej duszy. Papież Franciszek wspominał, że w młodości przeżywał tak ciemne chwile, że poczuł się zapomniany przez Boga. Jednak, patrząc wstecz, zrozumiał, że Bóg nigdy się od niego nie oddalił, to on sam, w bólu, zamknął oczy duchowe. Podobnie jest z nami. Jezus idzie z nami w ciemnych nocach, trzyma naszą rękę na korytarzach szpitalnych, w chwilach bezrobocia, w cichych stratach, których nikt nie widzi. On nie rezygnuje z nas, nie męczy się naszą walką, nie wstydzi się naszych upadków. On jest z nami. Franciszek zawsze powtarzał, gdybyś tylko wiedział, jak bardzo Jezus cię kocha i jak blisko jest, uśmiechałbyś się nawet przez łzy. Dlatego nie daj się zwieść pozorom. Cisza Boga nie oznacza Jego nieobecności, a opóźnione odpowiedzi nie są porzuceniem. To właśnie w milczeniu przygotowuje On coś większego. To w ciemności On zasiewa światła, których jeszcze nie widzimy. Jezus jest w twoim zmęczonym oddechu, w uścisku, na który czekasz, w nadziei, która nie chce umrzeć. Dziś możesz myśleć, że jesteś sam, ale w sercu twojej walki jest Bóg, który cię nie opuszcza. Jezus jest teraz tutaj, z tobą, a największą niespodzianką twojego życia będzie uświadomienie sobie, że mimo iż go nie widzisz, nigdy nie przestał iść obok ciebie. Na pierwszy rzut oka rany Chrystusa wydają się być tylko śladami bólu, bliznami po cierpieniu, którego nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Ale papież Franciszek ujawnił coś głębszego. Każda rana Jezusa skrywa osobistą wiadomość dla ciebie. To nie są tylko oznaki przeszłego poświęcenia, to otwarte drzwi, przez które Boża miłość wchodzi w nasze życie. Papież mówił, rany Chrystusa nie są martwe, to rany żywe. One mówią, one uzdrawiają. Patrząc na przebite dłonie Jezusa, widzimy znacznie więcej niż ból, widzimy odrzucone ramiona, odrzucone ręce, zapomniane czułości, a mimo to On mówi do nas w milczeniu, ciągle na Ciebie czekam. Kontemplując Jego rozdarowane stopy, rozumiemy, że przyszedł do nas, wiedząc, że zostanie odrzucony. On wciąż idzie każdego dnia, by nas dosięgnąć, gdziekolwiek jesteśmy. Otwarte serce Jezusa, przebite włócznią, nie było tylko końcem cierpienia, to była największa deklaracja miłości, otwarte serce, które odmawia zamknięcia, nawet w obliczu zdrady. To jest ukryta wiadomość. Bóg nigdy nie zamknie swojego serca przed tobą, nawet jeśli się oddalisz, nawet jeśli wątpisz, nawet jeśli upadłeś tak wiele razy, że już nie wierzysz w siebie. Rany Chrystusa nie potępiają nas, one nas zapraszają. Szepczą do nas, przyjdź, takim, jakim jesteś. Nie ukrywaj swoich ran. Nie bój się być kochanym. Papież Franciszek mówił, że nasze rany mogą połączyć się z Jego, a gdy to się stanie, ból już nie będzie ostatnim słowem. Nadzieja zwycięży.
Każda blizna Jezusa jest cichą odpowiedzią na cierpienia, które nosimy. Każda kropla Jego krwi to wieczne echo mówiące: nie jesteś sam. Kropka. Jeśli dziś nosisz niewidzialne rany, rany, których świat nie widzi, rany, które dusza stara się ukryć, wiedz, że ktoś już je poniósł i przemienił każdą ból w odkupienie. Wiadomość, którą skrywają rany Chrystusa, jest taka: żadna ból nie jest bezużyteczna, żadna łza nie jest zmarnowana, a żadne serce nie jest zapomniane. Może zostałeś zignorowany przez tych, którzy obiecywali troszczyć się o ciebie, może zostałeś zraniony przez tych, którym ufałeś, ale w obliczu ran Chrystusa. Krzyż nie jest końcem historii, lecz początkiem nowego życia, twojego życia. Rany, które kiedyś wydawały się porażkami, w rzeczywistości są drzwiami do cudów, na które czekałeś. Miłość Jezusa zawsze była czymś szokującym, nie dlatego, że kochał zbyt mało, ale dlatego, że kochał bez granic. Kochał bezwarunkowo, kochał nawet tych, którzy go nienawidzili. Papież Franciszek naucza, że miłość Chrystusa jest tak głęboka i bezwarunkowa, że burzy ludzką logikę. Nasz świat kocha tych, którzy są doskonali, silni, którzy mogą odwzajemnić miłość, ale Jezus objął słabych, przyjął odrzuconych, przebaczył zdrajcom, a to dla wielu było nieakceptowalne, było i nadal jest szokiem. Franciszek mówił, Jezus złamał wszelkie schematy miłości, jakie świat znał. Kiedy Jezus dotykał trędowatych, siedział z grzesznikami, bronił cudzołożnic przed publicznym potępieniem, pokazywał miłość, która nie pyta o pozwolenie, która nie liczy konsekwencji. To była miłość, która ignorowała społeczne normy, miłość, która otwierała ramiona, nawet wiedząc, że zostanie ukrzyżowana. Największy szok to fakt, że kochał tych, którzy przybili jego ręce do krzyża i nawet w największym cierpieniu modlił się: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To jest miłość, która niepokoi, która kwestionuje nasze zasady, naszą chłodną sprawiedliwość, nasze miłości warunkowe. Papież Franciszek ostrzega, ile razy sami odrzucamy tę miłość, bo czujemy, że nie zasługujemy? Ile razy myślimy, że powinien kochać dobrych, świętych, sprawiedliwych? Ale Jezus wybrał kochać wszystkich, bez wyjątku, i to jest szokujące, bo wyzwało nasze ego, naszą potrzebę zasługiwania, nasz sposób kochania. Miłość Chrystusa jest tak wolna, że wielu próbuje ją ograniczyć, próbują ją wpisać w ludzkie schematy, próbują ją poprawiać. Ale miłość Jezusa nie mieści się w ludzkich ramach, jest dzika, intensywna, bolesna, ale piękna. Franciszek zachęca nas, byśmy dostrzegli, że to my jesteśmy tymi, którzy dzisiaj są szokowani. To my często patrzymy na miłość Jezusa i myślimy, to za dużo, to nie może być tak.
Ale to jest miłość Chrystusa, nie do wyjaśnienia, tylko do odczuwania, do zaakceptowania. Największym szokiem nie był krzyż, lecz fakt, że On wybrał, aby na nim wisieć, z miłości, bez gwarancji, że będziemy wdzięczni, bez wymagań lojalności. Po prostu kochał. I ta miłość jest dostępna teraz, w tej chwili. Niezależnie od tego, ile masek nosiłeś, niezależnie od liczby błędów, które skrywasz w swojej historii, miłość Jezusa już cię odnalazła i czeka, aż powiesz tak. Nie próbuj wszystkiego zrozumieć, nie próbuj zasługiwać, po prostu pozwól, by cię dotknęła, ponieważ prawdziwy szok polega na tym, że On nigdy się od ciebie nie poddał. Wielu unika głośnego mówienia o tym, co naprawdę jest najważniejsze w Kościele. Papież Franciszek, dzięki swojej odwadze i miłości do prawdy, zawsze nas ostrzegał. Największy sekret nie jest ukryty w tajnych dokumentach, nie jest zamknięty w sejfach Watykanu, ani zarezerwowany tylko dla teologów. Ten sekret jest znacznie prostszy, a przez to tak przerażający. Bóg nie jest zamknięty w murach Kościoła. Franciszek uczy nas, że Jezus nie jest własnością żadnej instytucji, nie jest monopolem żadnej kasty duchownych, nie jest ograniczony tylko do ołtarzy czy dobrze zaplanowanych kazań. On żyje, jest na ulicach, wśród biednych, w twoim sercu, nawet gdy czujesz się zagubiony. Kościół przez wieki bał się mówić o tym otwarcie, ponieważ ten sekret odbiera kontrolę, łamie przekonanie, że tylko ci doskonali, ci wybrani mogą zbliżyć się do Boga. Jezus przyszedł do wszystkich, do nieczystych, zapomnianych, tych, którzy nie potrafią się modlić, tych, którzy noszą ciężkie winy. Ale przyjęcie tego wymaga pokory, rezygnacji z fałszywego poczucia wyższości, a to przeraża. Sekret, który Kościół boi się w pełni ujawnić, to fakt, że Królestwo Boże już nadeszło i rośnie poza pałacami, poza uroczystościami, w sercach tych, którzy kochają, służą i płaczą, nawet jeśli nie potrafią modlić się doskonale. Franciszek pokazuje nam, że już nie ma rozdziału między świętym a ludzkim. Chrystus jest tam, gdzie jest prawdziwa miłość, gdzie jest współczucie, gdzie jest przebaczenie. I to właśnie przeraża wielu, bo ten sekret nakłada odpowiedzialność na każdego z nas. Nie wystarczy już chodzić na mszę, recytować modlitwy, trzeba żyć Ewangelią, trzeba wcielać w życie miłosierdzie, trzeba nosić krzyż, nie jako piękny symbol, ale jako codzienny wybór. Najbardziej przerażający sekret to ten: Jezus ufa Tobie, mimo Twoich upadków, mimo Twoich słabości. On nie chce tylko rytuałów, On chce Twojego serca, Twojego życia, Twoich cierpień, Twoich radości. Papież Franciszek nieustannie podkreśla, że Chrystus puka do drzwi naszego serca, nie z przymusem, ale z nadzieją. Sekret, który niewielu odważy się wypowiedzieć, to fakt, że już teraz jesteś powołany, by być żywym Kościołem. Ty, z twoimi ranami, z twoimi niedoskonałościami, nie czekaj na perfekcję, by zbliżyć się do Boga. On już się zbliżył do ciebie.
To jest sekret, to jest miłość, która zmienia wszystko. Papież Franciszek przypomina nam, że prawdziwa przemiana świata nie zaczęła się na tłumnych placach, ani na złotych tronach, ale w sercu każdego, kto usłyszał Jezusa i postanowił się zmienić. Rewolucja Chrystusa nie narzuciła się siłą, nie używała mieczy, nie budowała imperiów. Zaczęła się, gdy spojrzał w oczy wykluczonym i powiedział: jesteś kochany. Gdy dotknął trędowatych, gdy przebaczył prostytutkom, gdy usiadł do stołu z grzesznikami. Ta rewolucja trwa do dziś, cicho, potężnie, niewidoczna dla pośpiesznych oczu. Papież Franciszek ostrzega, prawdziwa moc Chrystusa to miłość, która się oddaje, która służy i która przebacza. Ta siła, dyskretna, ale nieodparta, przekracza wieki, burzy niewidzialne mury, łamie wewnętrzne więzy. Zmienia nienawiść w miłosierdzie, winę w odkupienie, strach w odwagę. Współczesny świat, pełen hałasu i próżności, nie potrafi pojąć tej rewolucji, bo ona nie szuka oklasków, nie pragnie sławy, nie obiecuje natychmiastowego sukcesu. Chrystus panuje, myjąc stopy. Chrystus zdobywa serca, obejmując tych, których wszyscy odrzucają. Jego zwycięstwo nie polega na przygnięceniu, lecz na podniesieniu tych, którzy upadli. Papież Franciszek naucza nas, że każdy akt dobroci, każda trudna do udzielenia przebaczenie, każda pocieszająca słowa to małe nasiona tej cichej rewolucji. I oto to, co niewielu dostrzega, ta rewolucja nie jest związana z żadną religią, przechodzi przez serca i umysły, dzieje się za każdym razem, gdy ktoś wybiera miłość zamiast nienawiści, uzdrowienie zamiast ranienia, wspólne chodzenie zamiast oceny z daleka. Jest cicha, ponieważ nie szuka reflektorów, jest rewolucyjna, bo zmienia to, co zdaje się niemożliwe, wnętrze człowieka. Jezus zasadził tę rewolucję w każdej duszy gotowej na nią, a pytanie, które Franciszek stawia, brzmi: będziesz częścią tej rewolucji? Za każdym razem, gdy wybaczasz, za każdym razem, gdy przyjmujesz, za każdym razem, gdy wybierasz prawdę i współczucie, jesteś żywą kontynuacją tej rewolucji. Nie czekaj na wielkie znaki. Królestwo Boże już rozprzestrzenia się poprzez drobne gesty, które zmieniają bieg historii, nie robiąc hałasu. Największa rewolucja świata dzieje się wciąż w tobie. Wyobraź sobie moment, w którym człowiek jest bliski opuszczenia tego świata, a jego ostatnie słowa niosą głęboką mądrość, zdolną dotknąć nawet najbardziej zatwardziałych serc. Ten moment, pełen intensywności i objawień, jest tym, na co wielu czeka, ale niewielu rozumie. Papież Franciszek przez cały swój pontyfikat był wysłannikiem miłosierdzia i prawdy, ale to, co ujawnił o sobie w ostatnich dniach swojego życia, wykracza poza ludzkie zrozumienie. Ostatnia spowiedź Franciszka nie była jedynie osobistą modlitwą, lecz lekcją dla całego świata. W swoich ostatnich dniach, świadom, że jego misja dobiega końca, ofiarował światu cichą spowiedź. Nie odbyła się ona w tajnej komnacie, lecz w jego codziennym życiu, w prostych i skromnych gestach, które każdy z nas może naśladować. Podczas jednego ze swoich ostatnich spotkań z wiernymi, mówił o przebaczeniu, którego sam szukał od Boga, nie chowając się za tytułem papieskim.
Podzielił się tajemnicą, największym grzechem, który możemy popełnić, jest nieproszenie o przebaczenie. Franciszek, który zawsze mówił, że wszyscy jesteśmy grzesznikami, dokonał publicznej spowiedzi, nie po to, by się ujawniać, ale po to, by nauczyć nas pokory w uznaniu naszych błędów. Rewelał to, czego wielu się boi, że pycha jest największą przeszkodą pomiędzy nami a przebaczeniem Bożym, a lęk przed pokazaniem naszej słabości uniemożliwia nam pełne doświadczenie Bożego miłosierdzia. Jego spowiedź nie dotyczyła konkretnych błędów, lecz czegoś głębszego, potrzeby otwarcia serca, poddania się miłości i łasce. Mówiąc te słowa, Franciszek wyzwał nas do zrozumienia, że prawdziwa wolność pochodzi z oddania się przebaczeniu, zarówno Bożemu, jak i nawzajem wobec siebie. Ale ostatnia spowiedź Franciszka nie kończyła się na tym. Nie tylko prosił o przebaczenie za swoje własne grzechy, lecz wezwał nas wszystkich. Nie zamykajcie się na miłość Boga, nie zamykajcie się na miłość innych. Te słowa brzmiały jak pilne zaproszenie, by każdy z nas spojrzał w głąb siebie, zastanowił się nad swoimi postawami i pozwolił, by miłość Boga i ludzi przemieniała nasze życie. Papież Franciszek w swoim ostatnim wyznaniu otworzył przed nami drogę do prawdziwej przemiany. Jego słowa były wezwaniem do miłości i zmiany, pokazując, jak ważne jest, abyśmy codziennie wybierali drogę przebaczenia. To właśnie miłość, wyrażona przez wybaczenie, jest kluczem do uzdrowienia i pokoju, które zrodzą się w naszych sercach. Franciszek nie bał się śmierci, bał się, że ludzkość nadal będzie ignorować moc, jaką niesie za sobą przebaczenie. Jego ostatnia lekcja to zaproszenie do zmiany, do przezwyciężenia naszego strachu i dumy, abyśmy mogli prawdziwie doświadczyć wolności, jaką daje tylko miłosierdzie. Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie? Czy jesteś gotów wybaczyć i prosić o przebaczenie? Pamiętaj, że przebaczenie to klucz do prawdziwej wolności i pokoju, które możemy mieć w sercu. Papież nie tylko mówił o sobie, ale także o nas, o tym, jak powinniśmy żyć, wybierając rewolucję miłości każdego dnia. Jak mówi Pismo Święte, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią, Mateusz 5:7. Dziękuję, że obejrzałeś to wideo. Jeśli poruszyło Cię to przesłanie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, abyś mógł być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi treściami. Nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, aby nie przegapić naszych przyszłych filmów.